Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie ponownie w kolejnym odcinku, standardowo już łączonym. Coraz ciężej się nagrywa tak, żeby materiał był z jednego wypadu. No muszę na te wypady pojeździć 2, 3, a czasami 4 razy. W tym odcinku będzie to materiał z 3 wypadów. Na początku wleci materiał z Tamizy. Byłem na Tamizie, fajne rzeczy powpadały, zobaczycie to na początku. Później było pole, też coś powpadało. No i dzisiaj jestem na Battersea. Za chwileczkę sobie pójdę, tutaj mamy Chelsea Bridge, tam gdzie pokazuję Chelsea Bridge, tam sobie skupię się chwilkę, zobaczymy, co uda się znaleźć i Wam to nagrać, pokazać. Także będzie chyba ciekawie, mam nadzieję. <laughs> Także trzymajcie kciuki, aby coś ciekawego wpadło. No i taka aktualizacja. Ci, co śledzą mój kanał, to wiedzą, że ostatnio przeprowadziłem się, więc w 2025 roku dużo, dużo zmian. Przeprowadzka na nowe mieszkanie. Zwolniłem się z pracy. Spokojnie, spokojnie, nie będę bezrobotnym, nie będę płakał. Mam nową pracę, od nowego tygodnia zaczynam już w nowej pracy. Tak jak mówię, ci, co śledzili, wiedzieli, że nie pamiętam, w tamtym roku, w którymś miesiącu byłem na wypadzie w Berlinie. Firma mi kupiła tam przelot, hotel i tak dalej. Po prostu sprawdzali moje kwalifikacje i zaczynam pracę na nowym stanowisku, trochę wyżej, za lepsze siano, <laughs> więc tu są duże, duże plusy. Zobaczymy, jak to wszystko się przełoży, ile będę miał wolnego czasu, które to będą dni, jakie dni teraz będę jeździł na Tamizę, to wszystko z czasem się okaże. Mam nadzieję, że będzie dobrze. I kanał nie ucierpi na tym, o, tak chciałem powiedzieć. A standardowo przypominam Wam o subskrybowaniu tego kanału, komentowaniu, lajkowaniu, kliknięcia dzwonka, aby dostawać te, jak to się mówi, powiadomienia o nowych filmikach. No i standardowa regułka na hasło MANIEK w sklepie Odyńce.pl macie zniżeczkę, czyli darmową wysyłkę na terenie Polski. Serdecznie Was zapraszam do sklepu, wpadajcie, wykrywacze, odzież, wszystko co chcecie na pewno tam znajdziecie. Link do sklepu w opisie, wpadać, klikać, standardowo pod filmem rozwijacie i macie te linki. Ci, co jeszcze nie wiedzą, a ci, co wiedzą, to wiedzą, gdzie już szukać, wpisując sklep Odyńce.pl i Wam to wszystko wyskoczy. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że będzie dobrze, że będę miał troszkę więcej czasu albo jakieś inne dni na poszukiwania. Może będzie tak, że będą nocki, więc będę miał więcej czasu. Zobaczymy, wszystko czas pokaże. Nie przeciągam, zapraszam Was do oglądania, a ja zmykam się przebierać i znaleźć coś ciekawego, coś nietypowego, coś fajnego, abyście mieli co oglądać. Miłego, hej, hej!
Witam się z Wami kolejny raz. Poranek nad Tamizą. Poranek z Golden Mańkiem, więc zapraszam Was do oglądania. No i co? Pierwsze fanty się już ukazały. Tutaj szału nie ma, ale zawsze to pierwsza albo druga wojna światowa. Guziczek. Wojskowy guziczek. Najbardziej popularny chyba, jaki do tej pory znalazłem. Z lwem i jednorożcem. Nawet ma łóżko. O, i są drony Odyna. Pozdrawiamy Cię, Adamie. Ty tam w Grecji buszujesz. A Tamiza czeka na Ciebie. Czeka, czeka, panie. Fanty same się nie znajdą. Trzeba tutaj w pomocy. <laughs> No taki fancik. Lecę dalej, zobaczymy, co dzisiaj los przyniesie. Teraz Wam pokażę, patrzcie, jaka ryba mi się trafiła. <laughs> Pierwszy raz taką rybę widzę. I ona jeszcze żyje. Ja ją uratuję. Chodź tu, morświnie. No. Co to? Patrz, złota rybko. Płyń. Nie wiem, czy sama chciałaś popełnić samobójstwo, czy jak, ale jest szansa, że odpłyniesz? No. Czy ty chora jakaś? O, widzę, że powietrze angielskie ci nie służy. No płyń, morświn, dałem ci życie. Przed chwilą skakałaś. No, dotleń się. No. Chciałem być dobry. Chciałem wypuścić rybę, a ona widzę, że nie ma nadziei na niej. No nic, szkoda. No i wam pokażę, co Tamiza dzisiaj wypukała. Proszę bardzo, taki kawałeczek fajeczki. Widzicie? Uhuhu. Jeszcze jakaś zdobiona. Dawać ją przemyjemy. O, zamulona jest strasznie. Ale jaka zdobiona jest. Spójrzcie na to. Takiej zdobionej jeszcze nie mam. Tą zabieram ze sobą. Trzeba będzie ją ładnie oczyścić. Szkoda, że nie ma dłuższego tej rurki. No ale mimo wszystko i tak ładna. Bierzemy. No i tym razem z takiego piaseczku bliżej niezidentyfikowany obiekt, ale za to srebrny kawałek srebrnej blaszki. Czym to było? Nie wiem. Myślę, że tak na 90% jest to sreberko spatynowane. Proszę bardzo. O. No nic. Biorę to ze sobą, sprawdzimy jeszcze w domu kwasem, czy tym jak to się tam nazywa, i będziemy wiedzieć, ale mi się wydaje, że 90% srebro. Zapraszam na podsumowanie, dowiecie się więcej. <laughs> Znowu wyglądam jak ten koala, ale morda się już cieszy, bo kochani, chyba, tak, zobaczcie, co tu mamy.
W takim piaseczku. Już tu tyle razy szukałem. To jest taka fajna miejscówka, tu ludzie biegają. Tam kawałek dalej też znalazłem złoty pierścionek. No i co? Czy mamy powtórkę z rozrywki? Nie wygląda mi to na tandetę, ja już to wziąłem, podniosłem, nie będę was tu ściemniał, że wiecie. No jest to złotko chyba. Jeszcze sprawdzę na 100%, bo już tak podniosłem. Myślałem, że tandeta, ale nie. Wygląda na jakiś, że ma jakiś kabyszek. Coś tam w środku jest. Dajcie chwilę. Zbliżę. Jakieś A79. I za cholerę nie wiem, co to jest. <laughs> Czy to złoto, czy też nie. Muszę w domu to rozczytać. Pierwszy raz się z taką próbą spotkałem. No ale słuchajcie. Jest chyba złotko. No, zapraszam serdecznie na podsumowanie. Będziemy wiedzieć. Będziemy sprawdzać. Pójdę do jubilera, bo pierwszy raz się spotykam w ogóle z taką próbą jakąś A79. Co to za próba w ogóle? A79. Dziwna, ale nic. Sprawdzimy. Ja myślę, że to na jakieś 90% jest złotko. Także, o kurde, chodź tu. Chodź tu do pana. Gdzie ty chciałeś uciec? No, także <laughs> morda się cieszy. Dobra, lecę, szukam dalej. Już mam dzień zrobiony. Także ja już się ogromnie cieszę. Aż mi się kurde łezka ze wzruszenia. Nie, to z zimna. <laughs> Ale jest bingo! <laughs> Mamy to. Pierwsze złoto w 2025 roku. Można powiedzieć odnotowane. Szukam dalej. No, kochani, gdy emocje już opadną, jak to się mówi, jak po wielkiej bitwie kurz, czas na takie oto fanty. Co to jest? Nie mam pojęcia. Przypomina jakąś łamaną broszkę. Coś to było, ale teraz to najstarsi górale nie wiedzą, co to jest. No nic, zobaczymy. No, może w domu się coś udało ustalić, chociaż wątpię. Powiem wam tak, jeśli chodzi o monety, jedna. Jedna moneta. Jeśli chodzi o guziki, czwarty. Czwarty guziczek, ale ten taki, o, zobaczcie, ładniutki. Z całą tu jakąś literką chyba R. Kuba już ma dwie monety, jest ze mną tutaj Kubuś. Kuba ma dwie monety, a ja jedną. I to starą jednopensówkę taką zgniłą. Ale za to w guzikach chociaż, jak to się mówi, prym wiodę. No i oczywiście złotko i sreberko, także no jest się czym pochwalić jak na chwilę obecną. Dobra, szukam dalej. Powiem wam tak, kochani. Kolejna przepiękna baba na wozie, druga już. Wcześniej była chyba 37.
Kubie udało się znaleźć 38 chyba, a mi teraz 39. To mamy ich serię. Spójrzcie na to, jaka piękna moneta. One penny, 1939. Brytania. George VI. Piękna, to musiała jakimś kamieniem dostać, bo to nie ode mnie. To nie ja. Ale ładna, bierzemy. No i z takiego piasku ogólnie straszne śmietnisko, ale wyskoczyła moneta i to nawet powiem wam w bardzo dobrym stanie. No czyli tutaj tył zajechany, ale zobaczcie to. Moneta z cyny z rdzeniem miedzianym. Ten miedziany rdzeń tutaj ładnie się zachował. Jest to prawdopodobnie James. 1600 któryś rok. Muszę to ustalić w domu. Farthing, 1/4. Jego twarz widać. No piękna moneta. Te monety, mówię, jak już kiedyś powtarzałem w filmie, jak są w takim naprawdę dobrym stanie, to potrafią być warte sporo pieniążków. Pieniędzy. Czy kasiury, jak zwał, tak zwał. Ale zobaczcie, fajnie ten rdzeń. Zawsze miałem ten rdzeń taki zniszczony, a tutaj naprawdę widać świetnie. Super. Cieszę się bardzo, bo naprawdę fajna monetka. Jak to zawsze bywa, trzeba już powolutku do domu uciekać. A tu kolejne fajne rzeczy wychodzą. Kolejny kawałek sreberka. Na tym są jakieś punce. Zobaczcie, zbliżę to. Widać tam coś, może jak się przeczyści, będzie lepiej widać. No ale czym to było? Kawałek jakiejś blaszki, jakiegoś okucia srebrnego. Nic więcej tu nie jestem w stanie ustalić. Zobaczymy, może jest tego więcej, bo to było w tej dziurze tutaj. Więc pogrzebę tu. Jest drugie sreberko dzisiaj. A tym razem wpadła 50-pensóweczka, ale już nieobiegowa. Proszę, zobaczcie jaka. 50 pensów. 1978. Serdecznie pozdrawiam 78. Taka oto sztuka wielka. Dobra, bierem. I kolejny guziczek, kolejny, ale tym razem nietypowy. Jeszcze takiego nie spotkałem. Zobaczcie na to. Guziczek z Brytanią. Patrzcie, jaki piękny. Tutaj siedząca Brytania. Ciekawy jestem, do jakiego oficera to należało, do jakiego munduru. Fajny, fajny guziczek, pełen, z łóżkiem. Przetrzemy go trochę o spodnie. No, ciekawy jestem, co tam jest napisane. Tutaj w filmie, jak mi się uda ustalić, to będziecie widzieli napisy. Jeszcze, kochani, na zejście, na zejście. Na sam koniec kolejne sreberko, 50%. Mamy tutaj sześciopensówkę z 1945 roku. Kuba mówi, że do 47 bili jeszcze w 50% srebra. Także no jest się z czego cieszyć. Kolejna moneta i to srebrna. Bierzemy, nie pogardzę taką monetką. Trafi na moją kubkę monetową. Krążymy, krążymy, muszę się odwrócić od wiatru.
Tutaj Kuba w dołku wykopał amerykańskiego pensa. A ja mówię, idę, Kuba mówi tak, idę sprawdzić, czy coś nie ominąłeś. Ja mówię, ja sprawdzę ciebie. No bo Kuby tutaj w tym piaseczku patrzy na to. Hiszpański hammer. Gdzieś już takiego widziałem. No nie jest to w jakimś tam super stanie. I co, znaczy ja nawet nie wiem, co to za waluta. Ja wiem, że takie coś widziałem z tym krzyżem, że to były hiszpańskie hammery. Kurde, kawał srebra, gruby, gruby kawał srebra. No coś pięknego i nietypowego. Mam nadzieję, że uda mi się ustalić, co to jest. Na pewno będę chciał to zarejestrować, bo takiego jeszcze Hiszpana nie mam. <laughs> Kurczę, co za dzień. Kolejne srebro, złoto. Ja pierdzielę, no żyć nie umierać. No nic, powoli trzeba się szykować do domu, bo już woda nas zaraz odetnie. Ale coś pięknego. No nic, jak uda mi się ustalić, to będziecie widzieli na podsumowaniu albo tu już w filmie. Dzisiaj na polu. Zwiedzamy dzisiaj pole, trochę zalane to pole, mokre, bardzo mokre, ale przewodność będzie lepsza. No i co? Kolega mówił, że sporo Rzymków na tym polu udało mu się znaleźć. Nie kłamał. Proszę bardzo, oto przykład. Pierwszy Rzymianin z tego pola. Widać tu delikatnie głowę z koroną radiata. Co to za Rzymianin, tu będzie ciężko ustalić. No ale jest, pierwsze koty za płoty. Lecimy dalej. Mam nadzieję, że będzie tego więcej. Powiem tak, jeden tam Rzymek wyskoczył, koledze wyskoczyły chyba ze trzy, a mi teraz wyskoczyło coś takiego. Dziwna ozdoba. Na początku myślałem, że jakaś fibula, tak wykopałem, mówię, kurczę, może i to fibula. Ale takich jeszcze fibul to nie widziałem, no i takiego kwiatuszka ma, więc myślę, że to jakiś uchwyt był z Ikei czy gdzieś takiego podobnego, do jakiegoś mebla. Nie wiem, ciekawy przedmiot, przemyjemy, zobaczymy na podsumowaniu. Tutaj ewidentnie widać kwiatka. Może to od czegoś jakiegoś większego było, jakiegoś przedmiotu. Dobra, może się uda zarejestrować, będziemy wtedy wiedzieć. Słuchajcie, wyszedł Rzymianin. Przeszliśmy po drugiej stronie jakby takich krzaczków, tam gdzie wychodziły te maluchy, takie minimki. A tu taka niespodzianka. Taka świnka rzymska wyszła. Proszę, zobaczcie, jaki piękny. Jest, baby, jest Rzymianin. Już mam dzień zrobiony, przepiękny. Tutaj ciekawy jestem, czy będzie widać twarz. Z tej strony tam widać jakąś postać i jakieś napisy. Także będziemy rozkminiać. No co, drugi Rzymianin i to jaki kloc. Wiecie, powiem wam, taka niespotykana sytuacja na polu. Dzwoni jakiś telefon. Kurwa, sygnał mam w tym, mówię, o co chodzi. A tu patrzcie, jeszcze pół baterii ma. Sażem <laughs> z pola, może rolnikowi gdzieś wypadł, albo wrzucili na jak to się mówi, kompostownik czy co i wywieźli na pole. Bez baterii już. Ale jeszcze dzwonił, dzwonił, ładny sygnał dawał, naprawdę.
Dobra, szukamy dalej Rzymków, bo już trafiłem drugiego, choć nie było tam nic widać, dlatego wam już nie nagrywałem, ale też duży. Na podsumowaniu zobaczycie. No i przeszliśmy na kolejne inne pole. Na tym polu na razie miał być Rzym, ale Rzymu cichosza. Rzymianki się pochowały wszystkie, a wyskoczyło coś takiego. Ja chyba wiem, co to jest. Mnie się to wydaje, panowie i panie, że to jest takie cukiernicze radełko do cięcia ciasta. Tutaj w środku pewno był otworek, który się mocowało. I no, używałem takie do Francuza. Jak stare, nie wiem, ale uważam, że to właśnie taki przyrząd do krojenia ciasta. My na to wołaliśmy radełko. Jak w innych miejscowościach na to wołali, dajcie znać, cukiernicy, piekarze, ciastkarze. Czekam na wasze komentarze. Razem przenieśliśmy się na taką łączkę. O, patrzcie, jak sobie ten myszołów tam, czy jak to się nazywa, tutaj nade mną lata. Pa, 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 jak kurde leci skubaniec. Przyszliśmy na taką łączkę, zarośnięta jest, ale fajnie się chodzi. Jakieś tam sygnały wyskakują. No i tym razem myślałem, że mam hamerka, a tu niestety tylko takie coś. Co to było? Nie wiem, może od guzika. Dobra, kończę, bo strasznie wieje. Dopiero zacząłem. Nagrałem dla was początek filmu. No i co? Przyszedłem się tu przebrać pod drabinkę i powiem wam tak. Nigdy nie sądziłem, nie wierzyłem w taki przesąd, że jak się wdepnie w gówno, to się ma szczęście. <laughs> Ja właśnie przed chwilą oczyściłem swoje lakierki, bo niestety nagrywając chodziłem po tej trawie i wdepłem w tą psią kupę i musiałem to usunąć. O Jezu, odruch wymiotny, nienawidzę, nienawidzę, mam... Ach, nie będę nawet sobie przypominał, bo już mi się niedobrze robi. A już wam pokazuję znajdkę. Znajdka sobie leży tutaj. Pierwszy sygnał. No ile od tej drabinki odlazłem? Pierwszy sygnał. Bęk, malutki, srebrny pierścionek. Zaraz mnie tu podmyje, dlatego ja się trochę odsunę, bo przepłynął sobie właśnie o Port of London. Ci, niedobrze od tych pozwoleń. Odejdź, odejdź ode mnie. No jest sreberko. Dziecięcy, malutki pierścioneczek. Brakuje mu oczek. Srebro na 100%. A czy stare, to się okaże już w domu. Taki maleńki, no piękny. <laughs> Dobrze się zaczęło. Zaczynamy dalej. Miałem dzisiaj nagrywać dla was materiał, dogrywać, a tu bida z nędzą. Bida z nędzą, nie ma co pokazać. Oprócz tego pierścionka parę współczesnych monet i nic więcej. Tu jakaś nietypowa moneta się rzuciła. Sami zobaczcie. Jeden Anna. Jedna Anna. 1900 i tu nie wiem, czy tu. Zaraz mnie... Zaczekajcie, czekajcie, bo mi tu wykrywacz mi zalewa wszystko. Te Ubery chodzą, pływające, chodzące, chciałem powiedzieć. Dobra, mniejsza z tym. Jedna Anna. Który rok? Nie widzę. 1946 chyba. Proszę. George. Bierzemy. Patrzcie, jakie znalezisko znalazłem. Jakie znalezisko, zobaczcie. Mam nadzieję, że temu dziecku tutaj się nic nie stało. I nie zaparkował tutaj tego swojego sprzętu. Maniek nie omieszka skorzystać z tego sprzętu, jak ktoś nie jeździ. To mokre jest. Dupę mam całą mokrą.
Brawo, da się jechać.
Stary, ale głupi, patrz. Dobra, niech sobie tu spoczywa. Ogon miało mokre. Kolejne znalezisko, kolejna zabawka. Tym razem taki oto pistolet, rewolwer, czy jak zwał, tak zwał. Metalowy jakiś, Filo, nie wiem, co tam jest napisane. Fil, nie wiem. Może uda się ustalić coś w domu, ale tu szału nie ma. Nędza, nędza. Można powiedzieć, zacząłem od drabinek z wielkim przytupem i skończyłem praktycznie marnie, bo to dzisiaj szału nie było. No i ostatnia, można powiedzieć, znajdka, już byłem wykrywacz prawie myć. Jeszcze sygnał się pokazał. One, jak to tam było napisane? Już zapomniałem. One half penny? Tak, one half penny, 1936 rok. Jakaś moneta chyba kolonialna, może z Indii, nie wiem. Tutaj też widać króla, ale no, szału nie ma. Mówię, pierwszy strzał, ładnie żarło, zdechło i na koniec jeszcze chciało tu Mańka, no, jakby udobruchać, żeby przyjechał jeszcze w to miejsce. No nic, kochani, ja już się chyba z wami żegnam. Zapraszam serdecznie na podsumowanie. Zobaczycie, co udało się wykopać na tych trzech wypadach. I tyle z mojej strony. Widzimy się przy podsumowaniu. No to zaczynamy podsumowanie. Kolorek. Trochę tego udało się zebrać z tych trzech wypadów, sami zobaczcie. No i do tego ołów. Zawsze to zasila moje wiadereczka. Tyle, a teraz te lepsze fanty. To zaczynamy podsumowanie. Na dzień dobry wlatuje. Ostatni wypad na Tamizę. Szału nie było. Trochę współczesnych monet. Tutaj z ciekawszy, no to ta moneta One Half Penny. Chyba ona jest z Australii. Nie pamiętam. Muszę. Będziecie mieli w opisie filmu, także tutaj na pewno zobaczycie.
Kolejna z ciekawszych takich monet, no to jest tutaj ta jedna Anna, też fajna. No i zapomniałem tu przytargać tego pierścioneczka, bo go sprawdzałem, mam go w domu, ale to zwykły, malutki, srebrny, dziecięcy pierścioneczek, widzieliście go na nagraniu. A co tutaj jeszcze? No tak jak widzicie, monety współczesne, jedna funtówka współczesna, jedna stara, 20 pensów, jakieś pierdółki. No i wypad na pole. Wypad na pole, na którym wspominałem, no to ten przedmiot też taki ciekawy. Co to było, do czego to służyło, nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem. Dwie monety, half penny, one penny. Do tego, tak jak mówiłem, to cukiernicze radełko. Ja uważam, że to jest cukiernicze radełko. Mogę być w błędzie, ale jak ktoś wie lepiej, napiszcie. Do tego taki kawałeczek, co widzieliście, też nagrywałem. Myślałem, że to hamerek, ale niestety nie. Watchwinder, czyli kluczyk do nakręcania zegarka. Mamy tutaj taką nabijkę, ale ta nabijka wyżarta przez ziemię. No i trzy Rzymki. Tego nie nagrywałem. Ten był pierwszy z koroną radiata, też no, zajechaniec. Nie ma tutaj szału. Ten myślałem, że będzie jakiś po oczyszczeniu czytelniejszy, ale też za dużo tu nie widać. No nic, tak się prezentują te tamizy, ostatnia tamiza i pole, a teraz przechodzimy do pierwszego wypadu z tamizy. No to zaczynamy drugą tackę. Na dzień dobry wlatują. Oczywiście guziki są pomieszane, bo są guziki z pola i z tamizy. Tutaj wszystko walnąłem na tą podkładkę. Tutaj mam też jakieś te monety z tamizy, to muszę tu przełożyć. No i też tu współczesne, jeden stary funt, stare 50 pensów. Tutaj ktoś coś z tą monetą rzeźbił. Zobaczcie, w jakim stanie ta moneta jest. Tak to wygląda. Ktoś tam coś, kurde, kosi. Przeszkadza mi masakrycznie. Farting, moneta z tym ptaszkiem. Tutaj mamy z czajniczkiem te Emiraty Arabskie. Do tego dwa razy one penny w pięknym stanie. Jakaś taka nabijka, którą widzieliście, czy to coś, nie wiem, czym to było, ale to wziąłem. Fajeczkę też widzieliście, fajnie zdobiona fajeczkę, udało się taką znaleźć. Szkoda, że nie miała trochę dłuższego tego dzyndzla. Guziczki. Sporo guziczków powpadało, takich ciekawych. Sami zobaczcie, tutaj ten guziczek kolejowy, tutaj jakiś kolejny. Także to fajne, fajne guziczki. No i co? Raz, tutaj pierwszy kawałeczek srebra, który wpadł, sprawdzony tym kwasem. Drugi kawałeczek srebra już z puncami, do tego 50% srebra, 6 pensów z 1945 roku. No i to jest ten James II, moneta z cyny, też w bardzo ładnym stanie, widać ten środek. Widzicie, moneta cynkowa i środek miedziany, taki rdzeń. No i takim strzałem, dwa takie strzały można powiedzieć. Na sam koniec moneta Tu będziecie mieli cały opis tej monety. To jest jeden real, jakoś tak to się wymawia, tak zwany kops hiszpański, z jakiś tam, może pochodzić z Boliwii, z Meksyku, gdzieś to mam wypisane, także to Wam tutaj wstawię. Tak ona się prezentuje. No i strzałem oczywiście złotko, pierwsze złoto w 2025, 9-karatowe, byłem u jubilera, sprawdził mi to tym kwasem, ale nie wiem do tej pory, co oznacza ta próba A79, czyli jak ktoś będzie wiedział, co oznacza ta próba A79, cholera, nie chce mi wyzoomować. Tak, A79, proszę dajcie znać w komentarzach. Kochani, tak to wszystko się prezentuje. Trzy wypady, no sami widzicie, ile tego się udało nazbierać. Jak Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić śladu po sobie, komentarza, subskrypcji i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Hej!